W poprzednich odcinkach mówiłam o tym, jak aniołowie działali, wykonywali misję Boga względem nas w całej historii zbawienia, a dzisiaj chciałabym powiedzieć trochę o tym, jak wygląda moja osobista historia zbawienia z perspektywy anioła stróża. Jak moje życie przebiega z aniołem stróżem. Przede wszystkim potrzebujemy wyjaśnić sobie sprawę, która krąży gdzieś wokół nas, że aniołowie są tak samo stworzeniami jak my i nie znają nas sprzed naszego życia. Nie ma takiego momentu, że aniołowie znaliby wcześniej na przykład naszą duszę, która później wchodzi w ciało i my się skądś tam znamy. Bo słyszałam taką historię, że, że właśnie zanim dusza wejdzie w ciało, to bawi się z aniołkami i my się skądś tam znamy. Nie ma takiej opcji. Teoria o preegzystencji duszy, czyli jej istnieniu poza ciałem, jest po prostu herezją. Warto to też mieć na, na pamięci, kiedy czytamy, zapoznajemy się z różnymi informacjami na temat aniołów. Nasze istnienie ludzi rozpoczyna się w momencie poczęcia. Bóg stwarza nas jako duszę i ciało, które tworzą człowieka. I to jest też początek mojej historii z aniołem, ponieważ katechizm Kościoła katolickiego ubiera to w takie słowa. Od początku życie ludzkie otoczone jest opieką aniołów. To jest numer trzysta trzydziesty szósty Katechizmu Kościoła katolickiego. Wierzymy więc, że od poczęcia, czy jest to anioł stróż mamy, czy tego dziecka, które już się poczyna, jesteśmy pod opieką aniołów. Nie trzeba być ochrzczonym, żeby mieć swojego anioła stróża. Zanim przyjmiemy chrzest, aniołowie mają za zadanie nas do niego doprowadzić, w jakiś sposób przygotować, przygotować też tę uroczystość. W przypadku osób dorosłych, które przygotowują się do chrztu, jest to bardziej widoczne. W pierwszych tekstach liturgicznych, których, które były przygotowywane dla katechumenów, czyli przygotowujących się do chrztu, Kościół powierzał ich aniołowi pokoju. Teksty liturgiczne na kolejne etapy przygotowania do chrztu właśnie o tym mówiły. Oddajcie się aniołowi pokoju. To on ma was doprowadzić, przygotować, pomóc wam też w walce z pokusami, w tym, co będzie was zniechęcać w tej drodze, żeby podjąć, przyjąć chrzest. To właśnie anioł pokoju ma wam w tym pomóc.
W samym momencie chrztu aniołowie asystują kapłanowi, który jest szafarzem. Święty Tomasz z Akwinu mówi bardzo jasno, że w ścisłym sensie aniołowie nie są szafarzami sakramentów, oni ich nie sprawują. Kiedy mówiłam o Eucharystii, chodziło mi o to, że anioł tylko udzielał Komunii Świętej. To nie on konsekrował hostię. To zadanie Bóg przeznaczył tylko i wyłącznie ludziom przez sakrament święceń. Aniołowie jednak są jak diakoni, którzy otaczają kapłana i są świadkami chrztu. To oni mają ten niezwykły dar, łaskę widzenia przemiany, która dokonuje się w warstwie duchowej. Oni widzą to, co my nazywamy pieczęcią, która jest odciśnięta na naszej duszy w momencie Chrztu Świętego. Dla nas jest to tylko polanie wody główką, namaszczenie krzyżmem, a oni widzą prawdziwą zmianę, to jak dokonuje się zmazanie grzechu pierworodnego. Nam nawet trudno jest to sobie wyobrazić. Ich przepełnia radość z tego, że stajemy się nieskalani, że jesteśmy czyści. Kolejnym etapem w rozwoju naszym, też duchowym, jest przygotowanie się do spowiedzi i do, do Eucharystii. O tym mówiłam w poprzednich odcinkach, jak aniołowie uczestniczą, jaka jest ich misja w, w tej posłudze sakramentalnej. Dla nas ważne jest, żeby przeżywać Eucharystię z towarzystwem swojego anioła stróża, być w świadomości jego obecności i pamiętać, żeby on mógł zanieść naszą intencję na ołtarz, żeby nie szedł z pustymi rękami, ale właśnie z nim uwielbiać, łączyć się z liturgią nieba podczas Eucharystii. I za każdym razem, kiedy przygotowujemy się do spowiedzi, żeby z nim robić rachunek sumienia, prosić o go o pomoc właśnie w tych momentach. Anioł pomaga nam też wejść w dojrzałe, dorosłe życie. To on może pomóc nam w wyborze drogi życiowej. Jeśli chcemy naprawdę poznać wolę Bożą, to nie ma w tym lepszego pomocnika i przyjaciela, jak właśnie anioł stróż, któremu bardzo zależy na naszym szczęściu. Bóg ma na nas pewien plan. Nie chcę tego mówić w takim kontekście, że jeśli się w niego nie, nie wstrzelimy, to będziemy nieszczęśliwi, bo, bo to nie tak. Ten plan jest zapisany głęboko w naszych pragnieniach. Więc żeby go odkryć, potrzebujemy poznać siebie. Nasz anioł może nam w tym pomóc.
Idąc za Jego głosem, za Jego natchnieniami, możemy odnaleźć swoją drogę, czyli to miejsce, w którym naprawdę będziemy szczęśliwi, w którym możliwie najbardziej będziemy mogli spełniać siebie, czyli tą misję, którą nam Pan Bóg przeznaczył tutaj do spełnienia. Mówiąc tak najprościej i najszerzej, tą misję, by jak najlepiej Boga uwielbiać wszystkim, co robimy, każdym naszym zaangażowaniem, każdą odpowiedzialnością, którą podejmujemy, ale też relacją, w którą wchodzimy, misję, misją, którą podejmujemy, przemieszczając się, wybierając między jednym dobrem a drugim. To anioł jest tym, który może nam pomóc się w tym odnaleźć, ponieważ on zna nas bardzo dobrze i nie spełnia innej woli niż tylko wolę Pana Boga, więc możemy być pewni, że jeśli idziemy za Jego głosem, to dojdziemy do celu. Przez całe życie towarzyszy nam anioł stróż jako opiekun duszy i ciała. Jest wiele możliwości i sposobów na to, żeby z nim współpracować. Z nim można się zaprzyjaźnić. Jest on osobą. To jest bardzo ważna informacja o aniołach, że nie jest jakąś energią, jakimś wytworem naszej wyobraźni, jakimś dobrym życzeniem. Anioł jest osobą, dzięki temu mogę wejść z nim w relację i z nim jako z przyjacielem przejść przez życie. I także on doprowadza mnie do końca tego życia. Ja nie wiem, kiedy to życie się skończy, ale wiem, że w tym momencie mój anioł będzie ze mną. Ojcowie Kościoła widzieli właśnie w aniele tego, który przeprowadza nas na drugą stronę, który w ostatnich momentach życia jeszcze walczy o nas. Może macie takie doświadczenie, będąc przy osobach umierających, że może to być bardzo trudny moment wielkiego zmagania, pokus niewiary, doświadczenie jakiegoś opuszczenia. Przeżywał to sam Chrystus, nie ma w tym nic złego, to jest bardzo ludzkie. Anioł jest tym, który w tym momencie nie opuszcza, który jest blisko, który zawsze jest po stronie człowieka, zawsze dba o jego dobro i będzie wspierał w tym zmaganiu i pomagał przejść przez ten trudny moment, przez tą bramę, która prowadzi do wielkiego szczęścia. A co się dzieje z naszym aniołem po naszej śmierci? To nie jest ranga dogmatu, więc nie ma jednej dobrej odpowiedzi na to pytanie. Na pewno miejscem anioła nie jest czyściec, więc jeśli potrzebujemy jeszcze jakiegoś czasu na to, żeby przygotować się na pełne zjednoczenie z Bogiem, to anioł tam nie przebywa z nami, ale ma taką możliwość, żeby przypomnieć o nas tutaj na ziemi, jeśli potrzebujemy modlitwy, mamy jakieś niezałatwione sprawy. Jest też wiele świadectw mówiących o tym, że, że ktoś o kimś przypomina, ktoś ofiaruje mszę świętą, sprawa się uspokaja. Może to być właśnie anioł, który wstawia się nawet po naszej śmierci za nami. Czy aniołowie wracają po raz kolejny na ziemię, żeby być aniołem stróżem kogoś innego? Nie mamy tutaj stuprocentowej pewności, nie wiemy, jak to jest, ale większość świadectw mówi nam o tym, że anioł, aniołów jest tak dużo, tak wiele i są tak różni, że każdy może mieć swojego, tego jednego, jedynego, najlepiej dobranego do pary z nami, po to, żebyśmy my mogli spełnić najlepiej naszą misję i żeby nasz anioł też mógł się jak najlepiej wykazać i w tej misji zrealizować. Aniołowie więc towarzyszą nam od samego początku naszego istnienia i wierzymy w to, że wieczność też spędzimy razem z nimi.